Zacznijmy od tego może, jak w ogóle trafiłem do kina Jubilat. W sumie to nie było kino Jubilat, bo to w tamtych czasach, czyli w roku 88 był to zespół kin należący pod Okręgowe Przedsiębiorstwo Rozpowszechniania Filmów w Zielonej Górze. Tak się wtedy to nazywało. Była to pozostałość jeszcze z poprzedniego ustroju, no poprzedni, w roku 88 to jeszcze nie był poprzedni ustrój, to był ustrój aktualny. No więc zatrudniono mnie w Okręgowym Przedsiębiorstwie Rozpowszechniania Filmów w Zielonej Górze i tutaj był oddział głogowski i to był zespół kin, kino Jubilat, mieszczące się tam, gdzie się mieściło. No i kino Zodiak, gdzie po prostu wynajmowaliśmy salę od Miejskiego Ośrodka Kultury, tak? Myśmy tam tylko mieli swoją kabinę projekcyjną i mieliśmy ekran, który współużytkowaliśmy z imprezami organizowanymi przez MOK. Do tego czasu pewnie, o ile nie został przeprowadzony remont sceny, są tam pewnie na podłodze znaki, które służyły do ustawiania ekranu, gdyż ten ekran był ruchomy i w momencie, kiedy scena używana była na przykład do występów teatralnych, został cofany, a później my przed projekcją, aby ustawić dobrze ostrość, musieliśmy przywrócić ten ekran po prostu na jego miejsce, kinowe tak zwane, tak. No, także były to dwa kina. Ja ukończyłem szkołę średnią akurat, to był czerwiec, koniec czerwca, przed wakacjami, a że byłem zapalonym kinomanem od zawsze, więc przechodząc obok kina zawsze zerkałem na umieszczone w witrynach repertuary, jakie będą najbliższe premiery. I przechodząc właśnie po odebraniu świadectwa szkolnego obok kina Jubilat, zauważyłem w jednej z gablot informację, że poszukiwany jest pomocnik kinooperatora. No i po prostu pomyślałem, że to w sumie palec Boży, tak? Bo to była praca, o której zawsze marzyłem, czyli praca związana z filmem. Jak to my się śmialiśmy później, praca w kinie to jest show biznes z przewagą show nad biznesem. Jeżeli chodzi o kinooperatorów, tak mówiliśmy. No i a jeszcze tak fajnie się złożyło, że bliska przyjaciółka mojej mamy pracowała w kinie Jubilat jako bileterka, także w sumie mogła mi udzielić wstępnych rekomendacji wobec kierownictwa kina, czyli przedstawić moją osobę, jakim jestem człowiekiem, no z tej dobrej strony, tak powiedzmy. Czyli jakieś fory <laughs> w tym względzie. No nie było wielu chętnych na to stanowisko, tak, gdyż praca w sumie Była niewdzięczna pod tym względem, że jeżeli ktoś nie był pasjonatem kina, no to wiadomo, praca w kinie to są weekendy, to są popołudnia. No dla młodego człowieka, w sumie rozpoczynającego życie, to jest praca, to takie trochę więzienie, tak? Kiedy koledzy idą w weekend na grilla, ty człowieku siedzisz i zamknięty w kabinie projekcyjnej i przeprowadzasz projekcje filmowe. No więc chętnych zbyt wielu nie było. Aczkolwiek obsada kinowa tego zespołu kin, kiedy tak sobie pomyślę, no wtedy była dość pokaźna. Nie było jeszcze, to jeszcze było przed tym momentem, kiedy nastąpiło cięcie etatów, kiedy łączyło się etaty ze względów oszczędnościowych. Także było sporo pań bileterek na te dwa kina. Kinooperatorów było trzech, jedna pani dziewczyna w sumie wtedy, która była pomocnikiem kinooperatora i najprawdopodobniej ona złożyła wypowiedzenie i ja na jej miejsce byłem szykowany. No i tak to się zaczęło. Po rozmowie z panią kierownik <clears throat> ówczesną zostałem na okres próbny przyjęty od 1 lipca roku 88 jako pomocnik kinooperatora. Podpisałem umowę. Później, po 3 miesiącach, zostałem skierowany na kurs kinooperatorów do centrum takiego we Wrocławiu na ulicy Nowowiejskiej, którego oczywiście już nie ma, bo zostało zlikwidowane. Mieściło się to w kamienicy, gdzie było na górze były <clears throat> miejsca noclegowe, bo to jechało się na 2 miesiące i było się oddelegowanym tam na ten kurs. Kurs to były 359 godzin bodajże wykładów na różne tematy. To było w sumie, kiedy patrzę tak teraz na to zaświadczenie o ukończeniu kursu kinooperatora, no to widzę, że to było wychowanie obywatelskie, matematyka, <laughs> elektrotechnika, no to już bardziej po profilu, elektroakustyka, kinotechnika, no i później bezpieczeństwo przeciwpożarowe. No ale tutaj też a propos tego kursu jest taka ciekawostka, że przeprowadzany na przykład akustyki czy kinotechniki mieliśmy z ludźmi z Wrocławskiej Wytwórni Filmowej, czyli mieliśmy tam właśnie we Wrocławskiej Wytwórni Filmowej jakby wykłady na ten temat. No, ale wracając do kina Jubilat. Po ukończeniu tego kursu wróciłem jako kinooperator drugiej kategorii, bo druga kategoria to było pierwszy stopień w zawodzie kinooperatora, później było po wysłudze lat można było starać się o papiery kinooperatora pierwszej kategorii, ale oczywiście później system się zmienił, to wszystko się pozmieniało, już nikt tego tak nie przestrzegał. No i zacząłem pracować jako kinooperator. Wiadomo, przyuczenie, starsi kinooperatorzy pokazywali. Ja się uczyłem, uczyłem, uczyłem.
No i nie wiadomo kiedy tak przeleciało. Ja jestem kinomaniakiem od maleńkości, od najmłodszych lat. Uwielbiałem film. Zaczęło się od filmu grozy, tak? Tych klasycznych filmów w stylu Frankensteina z lat 30., Narzeczona Frankensteina. Te wszystkie filmy, które dzisiaj są filmy wytwórni Hammer, klasyki. Także filmy, które dzisiaj pewnie widzowie dzisiejsi uznaliby za ramotki, śmieszne, które w tamtych czasach były traktowane jako filmy grozy, tak? <laughs> No. I to jest klasyka w sumie filmu. Na tym się wychowywałem, no tak jak wszyscy. No taki był wtedy system, że dostęp do filmów mieliśmy z poślizgiem. I to, co ja poznawałem, to poznawałem, jeżeli były jakieś na przykład cykle filmów takiej klasyki a la Perły z Lamusa, Tomasza Raczka, Zygmunta Kałużyńskiego, oczywiście to było dużo później, ale były w telewizji polskiej, tak? No bo po prostu to było takie główne medium, gdzie można było klasykę obejrzeć. Do kin wchodziły filmy też z poślizgiem. I ja, przyjmując się do kina w roku 88, trafiłem akurat, była cykliczna taka filmowe święto kina. W kinach w całej Polsce organizowane nazywało się to konfrontacje filmowe, gdzie była możliwość obejrzenia filmów, które miały premierę światową, no dajmy na to, na festiwalach światowych, ale w Polsce jeszcze nie miały swojej premiery. Dopiero były szykowane na premierę i ci właśnie kinomani oblegali, no bo to mogę powiedzieć, oblegali te seanse, kupowało się karnety dwu-, trzydniowe, żeby obejrzeć te premiery światowe jeszcze przed wszystkimi, zanim one wejdą na ekrany kinowe. Kino w tamtych czasach to była rozrywka dostępna dla każdego. Przy tych zarobkach, które były, no jeżeli ja byłem uczniem, oczywiście żyłem tylko z tego, co dostałem kieszonkowe i stać mnie było na to, żeby chodzić na te seanse filmowe, filmów w stylu Blues Brothers, Powrót do przyszłości, no, Obcy ósmy pasażer Nostromo, te filmy, które miały premierę w połowie lat 80., końcówce 70., Gwiezdne Wojny przez w 1978 roku premierę kinową ja oglądałem na sali kinowej, co prawda nie w Głogowie, tylko w polkowickim kinie Skarbnik, gdyż tam wtedy mieszkałem, mając 7-8 lat, byłem na tej premierze kinowej w kinie, czyli miałem to szczęście obejrzeć Gwiezdne Wojny na ekranie kinowym w czasie polskiej premiery, tak? To było kino klasy zerowej. My, podlegając pod zielonogórski tutaj OPRF, były trzy tylko takie kina. Notabene bliźniaczym kinem kina Jubilata było kino Kopernik w Gorzowie. To były identyczne budynki. Jeżeli pan poszuka sobie w internecie, to są jakby lustrzane odbicia takiej samej architektury. Którego kina w Gorzowie już nie ma zresztą. No i kino Wenus w Zielonej Górze, które też już nie jest kinem. To były trzy Kina klasy zerowej, czyli najbardziej luksusowe, z największymi ekranami, czyli takie kina, także my tu w Głogowie nie mieliśmy się czego wstydzić pod tym względem. Oczywiście do dzisiejszych standardów, no to było coś innego, no ale na tamte czasy to było naprawdę kino takie, nie mieliśmy tu w Głogowie czego się wstydzić, jak mówiłem. Tak, i my dostawaliśmy premiery kinowe, jeżeli przychodziły na nasz okręg filmowy, no to my dostawaliśmy jako jedni po kinie w Zielonej Górze, bo to było miasto wojewódzkie wtedy, tak? Myśmy dostawali zaraz po nich premiery, czyli do nas przychodziły. I pod względem warunków, no to też na tamte czasy to kino było zrobione, no powiem tak na wysokim poziomie, bo jeżeli chodzi o wygody, tak? No oczywiście <laughs> dzisiaj patrząc na to można się uśmiechnąć, ale ludzie wtedy byli w ogóle mniej wymagający, bo przypomniało mi się, kiedy były coś takiego jak maratony filmowe grane. Czyli puszczało się trzy na przykład filmy z jednej serii pod rząd. I ludzi wtedy było mnóstwo. I pamiętam, był maraton filmowy filmu polskiego, znakomitej komedii Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Trzy części puszczano naraz w jeden wieczór i ludzie siedzieli na schodach. Było tak dużo ludzi, że ludzie siedzieli na schodach i nikt się nie skarżył. Także mówię, ludzie nie byli wtedy jakby, cieszyli się tym, że mogą tej sztuki filmowej posmakować. A już mniejsza to w jakichś tam warunkach. Po prostu cieszyłem się, że kupiłem bilet i dostałem się do kina. W momencie, kiedy my przychodziliśmy do tego kina Jubilat, ja jak mówię z perspektywy widza jeszcze, dziecka w sumie, nastolatka, i oglądaliśmy filmy, dajmy na to właśnie coś w stylu Blues Brothers, Powrót do przyszłości, no klasyki kina, to my zapominaliśmy o tym, co działo się dookoła. Już naprawdę nie zależało nam na tym, żeby to było wygodne, żeby to było... Bo myśmy po prostu tego nie znali, tak? Myśmy uważali, że tak po prostu wygląda kino. I skupialiśmy się na tym, co jest na ekranie, a nie na tym, w jakiej oprawie jest to podane. To te czasy później przyszły dopiero. Jakość poszło to, jak to się mówi, w ilość, tak? I zresztą dzisiaj odbiór filmów się zmienił. Powiem panu, że jeżeli się wchodziło na salę kinową w tamtych czasach, no to nie do pomyślenia było, żeby ktoś tam zaczął rozmawiać, coś jeść, szeleścić jakimiś torebkami. No po prostu kultura filmowa nie sobie nie wyobrażał czegoś takiego, zostałby albo przez panie bileterki zrugany, albo przez współoglądaczy. Po prostu kultura filmowa była inna. Dlatego <clears throat> na ten przykład ja dzisiaj się źle czuję na sali kinowej. Idę do kina, kiedy naprawdę już chcę obejrzeć film, tak jak teraz właśnie szykuję się na wyjazd do Wrocławia, do IMAXa, na Oppenheimera i powiem panu, że to jest dla mnie Minus wielki tego, że muszę oglądać film z ludźmi, którzy odbierają telefony komórkowe, coś tam jedzą, siorbią tą kolą i dla mnie to jest po prostu rozpraszające, tak? Tak, ja jestem z tego pokolenia, kiedy nie lubiłem, żeby... Lubiłem zatopić się w ten film i coś, co mnie rozpraszało, no po prostu jest irytujące bardzo, no ale takie są czasy. No ja, <laughs> tak jak mówię, do 2010 roku byłem związany z kinem jakoś tak, odchodziłem z tego kina, próbowałem czegoś innego, ale wracałem, bo to mówię, różne się życie układało. W roku 2010 już całkowicie definitywnie postanowiłem zmienić, jak to się mówi, ścieżkę zawodową. A moje dzieci, no cóż, syn, kończący teraz 18 lat, może pamiętać mniej, ale w kinie ze mną był w sumie od czasów kiedyś niemowlęcych. Po prostu moja była żona pracowała i kino było tą dobrą stroną, że mogłem opiekować się po prostu, dorastał w kabinie kinowej, tak? Ja się nim zajmowałem, wpuszczałem filmy i opiekowałem się nim. Moja starsza córka już była w szkole podstawowej i ona w sumie po szkole też przychodziła do kabiny, odrabiała lekcje, siedziała ze mną, oglądała filmy, także też z tym kinem byli związani, no w sumie od maleńkości.